Panie Mirosławie, 6 lat temu we wspaniały sposób wspierał Pan środowiska LGBT. To wtedy nie było łatwe. Teraz na pewno ta tolerancja poszła do przodu, ludzie są bardziej świadomi. Czy gdy Pan na to wszystko patrzy, to jest Pan dumny, że to wszystko w tak wspaniały sposób ewoluowało?
Powiem pani tak, to wydaje mi się, że to nie jest tak pięknie, jak pani mówi. Kiedyś po prostu otwieraliśmy pewne drzwi. Teraz te drzwi powinny być cały czas otwarte, a co chwila ktoś próbuje je zamknąć. Ja tego zupełnie nie rozumiem. Nie wiem, o co tym ludziom chodzi. Tym, którzy są przeciwko LGBT albo przeciwko... Bo tak nie do końca wiem przeciwko czemu, a oni nie są w stanie mi tego wytłumaczyć. Tak, żebym ja mógł zaakceptować ich punkt widzenia, bo to, co opowiadają na temat, nie wiem, dwupłciowości, LGBT, gender, nie wiem, z mojego punktu widzenia, bardzo przepraszam, to są bzdury, żaden z argumentów tamtej strony do mnie nie trafia. Co wcale nie znaczy, że ja mam jakiś... Dla mnie to jest po prostu, to jest temat, ciągle to powtarzam, nie bardzo rozumiem, dlaczego po raz kolejny mamy rozmawiać o tęczy? Tęcza jaka jest, każdy widzi. No co będziemy teraz zamalowywać ją, albo odwracać, albo nie wiem co. Dajmy sobie, wyluzujmy, po prostu wyluzujmy, wszystkim będzie łatwiej. Będzie łatwiej i tym, którzy są bezpośrednio atakowani, bo są. I myślę również i tym, którzy niepotrzebnie, znaczy z mojego punktu widzenia zupełnie, bo może oni mają jakiś w tym interes, nakręcają taką, ja myślę, że zrobili sobie z tego narzędzie, do tego, taką pałę do tego, żeby walić kogoś.
Czy Pana syn spotyka się ciągle z przejawami nietolerancji?
Wszyscy oni się spotykają. Jeżeli mniej się spotykają, to dlatego, że w swoim życiu nauczyli się unikać pewnych sytuacji. Co jest jakąś totalną brednią, jeżeli w gronie ludzi, którzy mówią tym samym językiem, mieszkają w tym samym kraju, trzeba się z pewnymi rzeczami ukrywać, coś kombinować. Nie wiem, no dla mnie to jest niezrozumiałe. Ja zresztą jak opowiadam o tym, to zdaję sobie często sprawę, że mówię rzeczy, których sam nie do końca pojmuję, więc również z drugiej strony mogą mi zarzucić, że nie mówię tego, co się w takich razach powinno powiedzieć, żeby było mądrze. Nie umiem mądrze mówić na ten temat, bo nie wiem, po co mamy na ten temat dyskutować. No to jak powiedziałem, mamy rozkminiać kwestię tęczy.